Całe życie szukamy siebie takiej prawdziwej. E, całe życie mamy taką drogę, że nie wiemy w stu procentach, kim w zasadzie jesteśmy. Właściwie ja te, te poruszam od siebie, może mówię w liczbie mnogiej, ale to jest co moje mm, rozumowania czy rozmyślania. E, szczególnie jak staję przed sztalugą i chcę malować intuicyjnie. Co ze mnie wyjdzie? Um, nie pytam takiego czegoś, ale właściwie um, się ostatnio zastanawiałam nad tym, bo zaskoczyło mnie jedna rzecz. Zobaczyłam u siebie prawdę, którą właściwie nie wiedziałam, że jest prawdziwa. <laughs> To znaczy e, prawdę, która nie była zbyt przyjemna, ale jak ją zobaczyłam i e, zaakceptowałam to i postanowiłam jakoś to zmienić, to ulżyło mi. Czyli my mamy w sobie schowane części e, pod dywanik albo w garderobie, jak to się też mówi tutaj po szwedzku. E, I nie chcemy o niej, nie chcemy tego widzieć. E, kiedy maluje się intuicyjnie, to wychodzą wspaniałe symbole, które w zasadzie opowiadają nam wiele prawdy o sobie, ale nie zawsze to widzimy. Czasami właściwie jak my mamy malarstwo intuicyjne, to ja mówię nie czasami, tylko często ludziom, powieś swój obraz w przedpokoju czy gdzieś w sypialni, gdzie przechodzisz obok i nie używasz logiki, tylko przejrzysz, przejdziesz jak taki wiatr i nagle odkryjesz coś. I to się dzieje często. Ludzie przychodzą po kilku tygodniach, mówią, wiesz, no nie wiedziałam, że to a to zobaczyłam nagle. To było ciekawe. W każdym razie e, ja pamiętam, że ja namalowałam sama jeden obraz i wiedziałam, że są trzy osoby na niej. I kiedyś po, na jednej wystawie przyszedł jeden mężczyzna i mówi, no te dwie pary tutaj stoją. Jakie pary? Przecież to są dwie kobiety, jeden mężczyzna. A nie widzi, że obok niej stoi mężczyzna. Wiecie, byłam tak zaskoczona, że tej prawdy nie widziałam. To było coś niesłychanego i zabawnego, dlatego że ciągle myślałam, że ta, ten obraz mówi o innej tematyce niż wyszło. Dzięki temu mężczyźnie, który zobaczył i kupił ten obraz. E, w każdym razie, wracając do tego właśnie, co chowamy w, pod dywanik i co nam wychodzi w obrazach, to może być, spróbuj sobie zobaczyć, miej odwagę malować i zadaj sobie pytanie, jak staniesz przed obrazem, czy przed sztalugą, czy siądziesz przy stole. Chciałabym po prostu coś dostać od tej intuicji, moja kochana intuicjo, co jest ważne dla mnie teraz. Na moich kursach daję abstrakcyjne tematy na tym właśnie malarstwie intuicyjnym. Na przykład jak się pierwszy raz spotykamy, to ja mówię, jak, gdzie, zobacz siebie, poczekaj, jak to przetłumaczyć, zobacz siebie, gdzie ty jesteś obecnie. I kiedy ja stawiam sobie pytanie, bo maluję w grupie, na, inspirując ich i dzielę się właśnie moim procesem, żeby ludzie zrozumieli, jaką mamy drogę do malarstwa intuicyjnego, gdzie się nie używa logiki, tylko używa się intuicję i widzenie, to po prostu stawiam sobie pytanie i czy gdzie jestem właśnie dzisiaj? A ja maluję tyle lat, ale życie jest jak świeży towar. Nigdy nie wejdzie się do tej samej rzeki w, po prostu dwa razy. Ona płynie. I takie jest życie. Także zawsze zaskakuje się, zaskakuje mnie to, a szczególnie ostatnio, <laughs> kiedy dostaję takie symbole, że nieraz grupa mi musi powiedzieć, co to za zwierzątko, bo inne formy to znam. Bardzo dużo dostaję sama. Ostatnio zwierzątek z takich, które grzebią w ziemi. Nawet teraz nie pamiętam nazwy. Bardzo śliczne. Pokocham to zawsze, ale zaskok- zaskakuje. Zobacz, co ciebie zaskoczy. Jak zobaczysz, wiesz, słuchaj, jakie formy. Mogą to być abstrakcyjne formy też, które możesz polubić, które ci będą asocjowa- asocjowały w ciele. Natomiast ja wiem o tym, że w moim życiu pracowałam dziesięć lat z ludźmi z kazirodztwem, z rytualnymi, och, nie znam polskiego, z rytualnym gwałtem, czyli sekty religijne wpływają na ludzi, albo inne bardzo ciężkie przeżycia psychiczne, fizyczne. I malowaliśmy bardzo mocno te obrazy <clears throat> i po prostu to było bardzo, było ważne, że osoby Miały bezpieczeństwo ze mną prowadzącą, bo jedna osoba powiedziała: Alina, jak ty to udźwigniesz, to ja też to udźwignę. I ja zawsze dźwigałam tą najczerniejszą czerń według nich, ale prawda jest wyzwalająca. Prawda była tak piękna, że były w stanie te osoby uspokoić się. To nie było od razu, to był, proces był długi. Ale mm, jak się dostanie wgląd w prawdę, to jest to wspaniale, my, wspaniałe i wyzwalające. My nie lubimy, my nie jesteśmy w stanie udźwignąć sto procent as-, o, pra-, prawdy o sobie. Poznajesz to? Przykrywa się prawdę, boli to. I właśnie o to chodzi, że jak spotkasz tę prawdę, jak ją będziesz miała odwagę odkryć, to czy miał odwagę odkryć, to następuje właściwie wyzwolenie, harmonia. To jest bardzo ważne. W każdym razie, kiedy malujesz, możesz mieć właśnie ten rodzaj zadowolenia czy, czy um, ciekawości, gdzie ja mam moją prawdę. Prawdę odkrywamy o sobie całe życie. W każdym razie nie wiem, czy ten temat jest bardzo właściwie złożony, ale gdyby tak powiedzieć jeszcze coś, właśnie zakładamy maski, żeby przeżyć. Musimy przeżyć i mm, to nam pozwala w jakiś sposób ze sobą egzystować. Ale bardzo ważne jest właśnie to bezpieczeństwo, które nadmieniłam, żeby być na początku ze sobą wewnętrznym bezpiecznym. Czyli jeżeli ta część, która krzyczy, która jest jako małe dziecko, krzyczy z bólu, bo z tych traum dziecięcych, to możesz stanąć obok tej części i powiedzieć: ja tutaj jestem, ta ja dorosła, która trzymam pędzel, który, który właśnie w kreacji jestem i możesz mi wypowiedzieć, możesz mi wykrzyczeć, czy możesz mi to wyjawić przez symbol. Czyli tutaj muszą być te właściwie rozdzielenie na małą część, która jest traumatyczna, która krzyczy i chce naszej uwagi, i ta dorosła część, która daje potwierdzenie i która daje bezpieczeństwo. Rozgadałam się tutaj pod tym względem, ale zobacz co, słuchaj, jak ty dotykasz siebie, jak ty spotykasz to. I w malarstwie intuicyjnym możemy mieć odwagę, dlatego że jak się prosi naszą intuicję, która chce nam naszego szczęścia, to jesteśmy w stanie zobaczyć tą prawdę. I nigdy nie zostajemy prawdy o sobie wtedy, kiedy jej nie możemy udźwignąć. Czyli zawsze dostajemy te przeżycia, które właściwie możemy udźwignąć.
Przyszliśmy do, na ziemię, żeby mieć właśnie te y, doświadczenia. No to by było na tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że to Cię zainspiruje i y, w zobaczenie prawdy o sobie i samej podróży y, w, przez kreację. To trzymaj się na razie. Pa.